Dzień dobry, witajcie. Dzisiaj moim gościem jest dr Alicja Dolińska, która była na Erasmusie. Wyjechała, wróciła, cała szczęśliwa, cała w skowronkach. No i teraz właśnie mam dziś takie zadanie, że chciałabym uzyskać od pani Alicji wszystkie informacje, jak ona to zrobiła, jak do tego podeszła, jak udało się całą tą podróż jej zorganizować w tak dobry sposób, no i czy jest zadowolona. Dzień dobry, pani Alicjo.
Dzień dobry, cześć. Tak, wszystko się zgadza. Właśnie wróciłam z Erasmusa i bardzo chętnie podzielę się moimi doświadczeniami.
Super. Pani Alicjo, czym zajmuje się Pani na naszej uczelni? Zacznijmy od samego początku.
Pracuję w Katedrze Ekonomii i Badań nad Rozwojem na Wydziale Ekonomii i Finansów. Dydaktycznie prowadzę zajęcia z wprowadzenia do mikro i do makroekonomii, a naukowo prowadzę badania z zakresu migracji. Szczególnie interesujące są dla mnie migracje młodych ludzi, którzy na miejsce studiów wybierają duże miasta, takie właśnie jak Wrocław, a po ukończeniu edukacji bardzo rzadko wracają w swoje rodzinne strony.
Pani Alicjo, w takim razie, skoro migracje, tak, młodzieży, młodych ludzi, no to o programie Erasmus Pani zapewne słyszała, tak? A jak to się stało, że Pani zainteresowała się takim wyjazdem dla siebie samej, że poznała Pani taką możliwość, usłyszała, że można wyjechać jako wykładowca na wymianę za granicę?
Tak naprawdę udział w Erasmusie był moim marzeniem, odkąd rozpoczęłam studia, a to było już dawno temu. Przez lata ten pomysł krążył mi po głowie, niestety ze względu na trudności w opanowaniu języka angielskiego, tak mi się wydawało, na wystarczającym poziomie, nigdy nie odważyłam się pojechać. Ale zaczęłam uczyć się języka hiszpańskiego, a ten pomysł wyjazdu na Erasmusa nadal pozostawał w mojej głowie i początkowo myślałam, że dla pracowników uniwersytetu dedykowany jest wyłącznie Erasmus dydaktyczny, którego celem jest prowadzenie wykładów dla studentów. Dlatego też chciałam bardzo dobrze opanować język hiszpański, by móc prowadzić zajęcia właśnie po hiszpańsku na jednym z hiszpańskich uniwersytetów.
Bardzo, bardzo dobrze przygotowany plan.
<laughs> Dziękuję bardzo. Ale kiedy okazało się, że pracownicy uniwersytetu mogą realizować dwa typy Erasmusów, właśnie ten wspomniany, dydaktyczny, ale też szkoleniowy, pomyślałam, że na pierwszy raz, jako takie przełamanie lodów, idealny będzie ten, podczas którego będę mogła podnieść swoje kompetencje. A te informacje o programie znalazłam na stronie Centrum Współpracy Międzynarodowej naszego uniwersytetu, a później o wszystkie szczegóły dopytywałam panią Iwonkę Przyłęcką, która jest uczelnianym koordynatorem programu Erasmus. Pani Iwonka odpowiadała na wszystkie moje pytania, rozwiewała wątpliwości i była bardzo pomocna.
Bardzo fajnie. I tutaj, jak właśnie Pani Alicja wspomniała, mamy dwa rodzaje wyjazdów. Możemy oczywiście o nich jeszcze właśnie przypomnieć.
STT, czyli taki wyjazd na training, i STA, czyli wyjazd na teaching, czyli właśnie należy wtedy zrobić 8 godzin wykładów za granicą i wtedy taki wyjazd erasmusowy jest możliwy i jest zaliczony. Czyli miała Pani pierwsze informacje, no i później co? Jadę, przygotowuję się, szukam. Jakie były kolejne kroki, które Pani podjęła?
Kiedy dowiedziałam się, że mogę uczestniczyć w takim Erasmusie, pomyślałam właśnie, że to jest wyjazd dokładnie taki dedykowany dla mnie i zaczęłam szukać, przeglądać strony hiszpańskich uniwersytetów, by tam znaleźć oferty z ich strony w tym programie. Jednak pewnego dnia koleżanka powiedziała mi o takiej stronie Staff Mobility, gdzie znajduje się wiele ofert kursów, które są realizowane w ramach programu Erasmus. One są organizowane i przez uniwersytety, inne uczelnie, ale też zupełnie inne instytucje.
Czyli taki wyjazd na STT, STA to nie tylko wykłady, ale także udział w kursach.
Tak, to także możliwość udziału w różnego rodzaju kursach, bardzo, bardzo takich szerokich, różnorodnych kursach.
Mhm. Świetnie.
I jeden z takich kursów był oferowany właśnie przez taką instytucję, Tenerife Job Training. To był kurs Self-Care and Holistic Practice. Kiedy zobaczyłam ten kurs, pomyślałam, że to jest właśnie kurs dedykowany dla mnie. Nie miałam już żadnych wątpliwości, wiedziałam, że muszę tam pojechać. Wiedziałam też, że ten kurs może wiele wnieść w moje życie zawodowe, pewnie też osobiste, ale to osobiste, wiadomo, przekłada się później na życie zawodowe, chociażby na sposób prowadzenia zajęć, na relacje z ludźmi, na tą ogólną radość z tego, co się robi, także w życiu zawodowym.
Tak, tak. To jest bezcenne doświadczenie, bezcenna wiedza i bezcenne przygody, które Pani przeżywa i później przekłada na właśnie życie tutaj, ponieważ każde doświadczenie, a tym bardziej zagraniczne, zdaje się, że jest po prostu podwójnie cenne, prawda? Pani Alicjo, czy pomyślała Pani na początku, że taki wyjazd, ten, który Pani właśnie znalazła, czy jest dla Pani dedykowany? Czy on wniesie dużo do ścieżki Pani kariery naukowej?
Tak, kiedy dowiedziałam się, że mogę uczestniczyć w tym Erasmusie szkoleniowym, pomyślałam, że taki wyjazd jest właśnie dla mnie. Chciałam doświadczyć tego udziału w programie Erasmus, poznać ludzi z innych kręgów kulturowych, z innych uczelni, zanurzyć się w ten międzynarodowy wymiar edukacji i zaczerpnąć z niego jak najwięcej. Wiedziałam też, że realizacja tego marzenia wniesie wiele dobrego w moje życie zawodowe, że jeśli w końcu zdecyduję się wziąć udział w Erasmusie, to nie będzie to mój pierwszy i ostatni wyjazd, że to doświadczenie otworzy przede mną nowe możliwości pracy w międzynarodowym wymiarze, że będzie to też trochę taki sprawdzian poziomu językowego, i trochę też tak czułam, że może z tym językiem wcale nie jest tak źle i okazało się, że miałam rację. To doświadczenie jest dla mnie bardzo ważne, ponieważ przełamuje ogromną barierę, którą miałam w głowie przez wszystkie lata mojej pracy zawodowej.
I też otwiera przede mną nowe możliwości, daje szansę na rozwój, na współpracę w międzynarodowych zespołach i jest dla mnie też dużą satysfakcją.
Tak jest, pięknie, praktyka przede wszystkim. I okazuje się, że nie ma żadnego problemu z używaniem języka, czy też z komunikowaniem się z innymi narodowościami. Trzeba być w tym towarzystwie, społeczeństwie i od razu człowiek się otwiera, prawda?
Dokładnie tak, dokładnie tak.
Tak, to jest najcenniejsze.
Okazuje się, że jest zupełnie inaczej niż sobie wyobrażamy, a przynajmniej niż ja sobie wyobrażałam poziom swoich umiejętności językowych.
Pani Alicjo, jakimi kryteriami się Pani kierowała przy wyborze miejsca za granicą? Jak to było?
Szukając odpowiedniego kursu, kiedy już wiedziałam, że chcę uczestniczyć w Erasmusie szkoleniowym, przede wszystkim kierowałam się tematyką tych kursów. Ważne było dla mnie, by była ona zgodna z moimi celami zawodowymi, a zdobyte podczas takiego kursu umiejętności miały zastosowanie w moim środowisku pracy. Oczywiście ważnym kryterium było również to kryterium językowe. Szukałam miejsca, gdzie będę mogła porozumieć się po hiszpańsku, nawet jeśli sam kurs będzie realizowany w języku angielskim. Potrzebowałam tego poczucia bezpieczeństwa językowego. Teraz już wiem, że jednak poziom mojego angielskiego jest całkiem okej i na kolejne Erasmusy mogę wybrać też inne państwa.
I śmiało będzie Pani jechała, rozmawiała i nawet, mam nadzieję, uda się właśnie kiedyś, zgodnie z Pani założeniem, poprowadzić takie wykłady w języku hiszpańskim. Trzymamy za to kciuki.
Taką mam nadzieję.
No właśnie. Proszę mi powiedzieć jeszcze, bo to z kolei mnie bardzo ciekawi, jak wyglądały formalności na naszej uczelni? Czy łatwo było w ogóle dostać się do tego programu? Czy łatwo było znaleźć się na liście kandydatów na wyjazd? Czy dużo wcześniej Pani zabrała się za organizację tego wyjazdu, czy też na ostatnią chwilę, chociaż tak nie powinno być?
<laughs> I tak.
<laughs> 6 tygodni zgłoszenia minimum przed wyjazdem. Do tego Państwa oczywiście zachęcamy i zapraszamy, ale proszę powiedzieć, jak to było właśnie tutaj formalności?
Tak, rzeczywiście z dużym wyprzedzeniem podjęłam tutaj starania o wyjazd na tego Erasmusa i zaczęłam przygotowywać formalności. Dopełnienie wszystkich formalności można powiedzieć, że było dość proste.
Czyli zgłoszenie tam u Pani Iwony, tak?
Tak, właściwie w pierwszej kolejności, kiedy znalazłam ten kurs, link do tego kursu przesłałam do pani Iwonki Przyłęckiej z pytaniem, czy mogę wziąć udział w takim kursie. Szybko dostałam potwierdzenie, ale również informację o konieczności pozyskania training agreement od instytucji przyjmującej. To trwało jeden dzień może, bardzo szybko zdobyłam ten dokument. Następnym krokiem było podpisanie umowy, a później musiałam pamiętać, żeby instytucja przyjmująca wystawiła mi potwierdzenie odbycia kursu.
O właśnie. Czyli mówi Pani, że ze strony hiszpańskiej nawet gładko poszło z uzyskaniem wszystkich podpisów i pieczęci. No to bardzo się cieszymy, ponieważ czasem troszkę ten czas się wydłuża. <laughs>
<laughs> Tak, faktycznie, ale szybciutko dostawałam odpowiedzi na każde moje pytanie i również ten dokument został bardzo szybko przygotowany, więc tutaj ta korespondencja była bardzo...
No, łatwa i przyjemna, czyli po prostu wszystko się fajnie, szybko udało. Bardzo się cieszę. A proszę powiedzieć jeszcze, jak było na miejscu, czy w jakiś sposób mieliście jakąś integrację, czy plan dnia był jakby bardzo obszerny i długi, ten taki element integracyjny, żebyście się poznali jako uczestnicy, czy miał miejsce?
Tutaj zajęcia zaczęły się programowo, można powiedzieć. One były zaplanowane na 4 dni, rozpoczynały się różnie. O 8, o 9 rano, trwały do 13, 14, w zależności od tego, co na dany dzień było zaplanowane. Trzeba powiedzieć, że działo się wiele. Celem tego kursu było wypracowanie umiejętności związanych z zarządzaniem stresem, ale też takiego pozytywnego podejścia do wyzwań, zarówno w życiu zawodowym, jak i osobistym. Podczas tego kursu przekazywana była wiedza z zakresu metod redukcji odczuwanego stresu w codziennym życiu, radzenia sobie w trudnych sytuacjach, zwiększania poczucia własnej wartości, tożsamości. Poznawaliśmy też metody komunikacji, budowania relacji zawodowych. Uważam, że program tego kursu był bardzo interesujący. Można powiedzieć, że skrojony na miarę, bo tak bogaty, tak wszechstronny w takim uniwersyteckim wymiarze, a zarazem realizowany z dużym zaangażowaniem. Podczas tego kursu miałam okazję pracować w międzynarodowym zespole, co rozwijało też moje umiejętności pracy zespołowej, komunikacyjne, zdolności do adaptacji w zróżnicowanym środowisku. To z pewnością też poszerzało moje horyzonty i pozwoliło docenić różnorodność światowego społeczeństwa. Ten udział w Erasmusie był też doskonałą okazją do promowania naszego uniwersytetu. W rozmowach z uczestnikami kursów mogłam podzielić się informacjami na temat naszej uczelni, jej osiągnięć, ale też zaangażowania w międzynarodową współpracę.
To bardzo istotna i też bardzo cenna wiedza, że możecie wymienić te doświadczenia właśnie z innymi uczestnikami, inne kraje, inne uczelnie, a każda może wnieść jakiś nowy pomysł, coś świeżego, jakieś natchnienie na kolejne idee, na realizowanie kolejnych celów też właśnie, które przynosimy później, przywozimy do Wrocławia i możemy realizować na naszej uczelni. Zgadza się?
Tak, dokładnie tak. Bardzo cenię te nowe znajomości, ten czas, który spędzaliśmy razem właśnie już po zajęciach, bo tak jak powiedziałam, one trwały do 13, 14, czasami 14:30, a po zajęciach spotykaliśmy się razem w rekomendowanych przez organizatorów restauracjach, które były takimi lokalnymi restauracjami, więc też mogliśmy odkrywać takie miejsca, które może są troszkę zakryte przed turystami, a przed nami się otworzyły.
Element integracji, tak. <laughs>
Tutaj wymienialiśmy się właśnie doświadczeniami z naszej pracy i ze studentami, i z realizowanych przez nas badań. To było również bardzo inspirujące i wiele wniosło w to moje życie zawodowe.
Wspaniale, wspaniale. Bardzo dobrze Słyszeć taki feedback, tak? To jest właśnie piękne sprawozdanie z wyjazdów. Pani Alicjo, no to co, pojedzie Pani jeszcze raz?
Myślę, że tak. <laughs> Myślę, że tak.
Czy już teraz szuka Pani jakichś miejsc, jakichś pomysłów, gdzie, co i jak?
Teraz przede mną bardzo pracowity semestr, więc taki wyjazd nie wchodzi w grę, ale myślę, że w semestrze letnim będę starać się, by móc powtórzyć taki wyjazd. Może odważę się właśnie na udział w Erasmusie dydaktycznym. To byłoby kolejne nowe doświadczenie, tak ważne w moim życiu zawodowym. Będę próbować.
Tak jest. A tutaj jeszcze wspomniała Pani o tych godzinach właśnie jakby trwania zajęć. To też możemy uprzedzić i opowiedzieć o tym, że nie zawsze te godziny akurat właśnie są takie, jak miała Pani Alicja, czyli nie zawsze kursy czy też zajęcia kończą się o 13, ponieważ jeżeli ktoś trafi na jakiś International Week, taki prawdziwy z programem, który jest dość obszerny i duży, to zdarza się rzeczywiście sytuacja, że zajęcia czy też te właśnie kursy, programy kończą się o 18, później o 19 wspólna kolacja, no i każdy dzień jest tak intensywny, ale to oczywiście zależy od kursu, zależy od International Week, ale zachęcamy Państwa, żebyście jak najbardziej szukali takich rzeczy i oczywiście zaznajmiali się z takim programem. Może też u nas na uniwersytecie, mam nadzieję, uda się taki International Week kiedyś zrobić, żeby zaprosić oczywiście wszystkich gości, wszystkich Państwa, których Pani Alicja poznała na swoim wyjeździe i zyskała nowych przyjaciół, których teraz będziemy mogli, mam nadzieję, zaprosić na naszą uczelnię. Pani Alicjo?
Tak jak chciałam <laughs> jeszcze dodać, że rzeczywiście te godziny, ten czas kursu może nie był zbyt długi i to były tylko 4 dni, ale w moim odczuciu dobrane w taki idealny sposób, dlatego że te zajęcia same w sobie były tak intensywne, że towarzyszyło nam podczas tych zajęć wiele emocji i tak naprawdę te emocje do dzisiaj są wewnątrz mnie, że one pracują.
<laughs> Tak, tak.
Ja chyba można powiedzieć, że każdego dnia wracam do jakiegoś elementu z tego kursu i odczuwam zmiany, które zachodzą w moim podejściu do życia, do odbierania tego, co się wokół mnie dzieje.
Pięknie.
I myślę, że taki kurs jest bardzo, bardzo potrzebny dla każdego z nas, ale też przynosi taki pozytywny efekt dla naszego otoczenia, bo my na to otoczenie już patrzymy inaczej, jesteśmy bardziej spokojni, może bardziej serdeczni, może z większym zrozumieniem patrzymy na innych i dlatego doceniam również to i właśnie mimo tego, że on był bardzo krótki, to był tak intensywny i ja do dzisiaj zastanawiam się, jak to możliwe, że te emocje do dziś są we mnie i że to cały czas pracuje, tak jakby takie zasiane ziarenka, które teraz wydają plon.
Pięknie powiedziane i to są właśnie te profity i benefity z wyjazdu Erasmus, korzyści, które czerpiemy z tego międzynarodowego wyjazdu, z tego przebywania za granicą, przebywania w międzynarodowym towarzystwie i po prostu cieszenia się też tym, że człowiek może wyjechać. Wrócę do tego pytania, co już chciałam zadać, po prostu już ostatnie, niestety pytanie w tej naszej miłej rozmowie, ale czy poleca Pani tę mobilność innym pracownikom?
Tutaj te dwa rodzaje Erasmusów są zupełnie inne. One wydaje się, że wnoszą coś innego w nasze życie zawodowe, ale oba bardzo potrzebne, bo i ten dydaktyczny, gdzie możemy pojechać z wykładami, gdzie możemy zobaczyć, jak funkcjonuje inna uczelnia, jak odbierane są nasze wykłady, to jest dużym doświadczeniem, ale też właśnie te szkoleniowe Erasmusy, które pozwalają spojrzeć na naszą pracę z jakiegoś innego punktu widzenia. Tutaj szczególnie dzisiaj w takich zabieganych czasach, takich trudnych też czasach, taki wyjazd daje taką chwilę oddechu, zmienia sposób myślenia i pozwala na chwilę zwolnić, popatrzeć z innej perspektywy na nasze życie zawodowe, na nasze obowiązki. Pozwala też inaczej podchodzić do naszych właśnie obowiązków, do wyzwań, jakie niesie nasza praca. Pokazuje, że wiele możemy i że nie musi być to okupione takim zmęczeniem, jakimś poświęceniem. I dlatego polecam udział w Erasmusach, zarówno tych naukowych, jak i tych szkoleniowych. Bardzo się cieszę, że nasz uniwersytet daje taką możliwość. Jesteśmy pracownikami uniwersytetu, zatem ten wszechstronny rozwój jest poniekąd naszym obowiązkiem. Bardzo to doceniam i dziękuję, że mogłam wziąć udział w takim kursie.
Pięknie powiedziane. Pani Alicjo, serdecznie dziękuję za piękne słowa, za piękne opowieści o Erasmusie, ponieważ mam nadzieję, że wszyscy nasi słuchacze przesłuchają nasz podcast i naprawdę zachęcimy Państwa do wyjazdów, abyście jeszcze liczniej korzystali z programu Erasmus i z funduszy, które mamy na kolejny rok akademicki. Drodzy Państwo, moim gościem była doktor Alicja Dolińska. Dziękuję serdecznie, ja dziękuję uprzejmie. Kamila Tworek, zapraszamy na Erasmusa.
Bardzo dziękuję. Cieszę się, że mogłam się podzielić swoimi doświadczeniami z Państwem. Dziękuję bardzo.